Sylwia Zaborżakowska Popstrzyć zmorę A to zmora jesienna pora jesienna słota i plucha chmury i mgła i zawierucha i deszcz i błoto i kałuże w koło A to plucha słota niecnota wpędza nas w tyle kłopota. Jednak my nie dajemy się nie boimy się tego błota. Zakładamy buty, i małe, i duże, i w nich odważnie wchodzimy w kałuże. Zarówno w wyobraźni, jak i w rzeczywistości, dla dodania szarej, ponurej tej porze nieco radości. A buty? To już sami wymyślcie, ja zaś pozbieram Waszych pomysłów w kiście. W ten sposób, na chwilę choć, zmorę przepędzimy, szarugi jesienne, barwami popstrzymy. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czy nie Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.